Teraz jako gospodarza regionu proszę o zabranie głosu marszałka Olgierda Geblewicza.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj na boisku, które zostało zbudowane dzięki dobrej współpracy samorządu województwa z gminą Goleniów. To jest tak zwane euroboisko, a więc boisko ze sztuczną nawierzchnią pełnowymiarowe. Dziękuję bardzo. Pełnowymiarowe boisko, które no, czas szybko leci. Już ponad 10 lat temu zostało wybudowane dzięki wsparciu z funduszy unijnych i dzięki determinacji gminy Goleniów do tego, żeby baza sportowa, żeby miejsca do czynnej rekreacji w Goleniowie coraz lepiej wyglądały, a więc aby coraz większa ilość mieszkańców mogła korzystać właśnie z infrastruktury sportowej. Wiele zrobiliśmy, wspomnę wspólnie i budowę Orlików, właśnie potem kontynuacja w ramach oparcia o fundusze unijne Euroboiska, Wojewódzki Program Rozwoju Bazy Sportowej, który przez wiele lat był w takim partnerstwie pomiędzy gminami, pomiędzy województwem a Ministerstwem Sportu realizowany. No i później nastąpiła centralizacja tych procesów. Wszystkie decyzje zostały przejęte przez ministerstwo. Województwo zostało odcięte od rozwoju bazy sportowej. Nadal wspieraliśmy małymi kwotami małą infrastrukturę, rozwój małej infrastruktury sportowej. Dzisiaj podpiszemy kolejne granty z włodarzami tutaj gmin, ale to są naprawdę stosunkowo nieduże pieniądze. Największy grant dzisiaj to 100 tysięcy złotych, który podpiszemy na modernizację tego oświetlenia, które już wymaga tej modernizacji, ale jako rząd Koalicji Obywatelskiej obiecywaliśmy dobrą zmianę i powrót do dobrych tradycji współpracy pomiędzy gminami, województwem a samorządem właśnie w zakresie kształtowania wojewódzkiej infrastruktury sportowej. Jesteśmy po bardzo konstruktywnych rozmowach z panem ministrem sportu, ale o tym już więcej powie pan minister. Bardzo się cieszę, że powie o tym tutaj dzisiaj w Goleniowie. Ja już troszkę wiem, pewnie jeszcze nie wszystko, ale miałem przyjemność już pozytywnie opiniować projekt rozporządzenia, które pan minister przygotował, więc cieszę się na tą dobrą nowinę i tutaj postawię przecinek może, bo kropkę postawimy, kiedy podpiszemy jeszcze umowy, które mamy dzisiaj przygotowane.
Dziękuję, panie ministrze, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowna pani burmistrz, panowie burmistrzowie, panie starosto i panie marszałku. Szanowni państwo, również cieszę się, że jestem dzisiaj w Goleniowie. I rzeczywiście, tak jak powiedział pan marszałek Geblewicz, to nie sztuka Wozić po Polsce czeki i rozdawać czasami prawdziwe, a czasami wirtualne pieniądze. Rząd pana premiera Tuska, koalicja rządowa obiecywała przekazywanie albo powrót kompetencji do samorządu i dokładnie w tym duchu ja mogę dzisiaj z dużą satysfakcją poinformować, że przekazujemy pieniądze do samorządów, do decyzji samorządów, konkretnie do decyzji marszałków województw. Chciałbym Państwa poinformować, że jesteśmy już po konsultacjach, które odbyłem z marszałkami województw polskich i w najbliższych dniach zmienię rozporządzenie ministra sportu, de facto sprowadzające się do tego, że największy instrument wsparcia infrastruktury sportowej, jaki posiada minister sportu, czyli pieniądze z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, podzielimy się tymi pieniędzmi z samorządem. Zależy nam na tym, żeby rozwój infrastruktury sportowej po pierwsze był tworzony, czy ta infrastruktura była budowana w uzgodnieniu z samorządami lokalnymi, w oparciu o strategię rozwoju infrastruktury sportowej w województwach, a po drugie przy współudziale, współdecyzji lokalnych samorządowców. Dlatego od roku 2025 w ramach środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej ja przekażę 200 milionów złotych do dyspozycji marszałków województw. Każdy z marszałków 16 polskich województw będzie mógł po podpisaniu stosownego porozumienia z Ministerstwem Sportu dysponować, właściwie nie marszałek, a sejmik województwa będzie w oparciu o strategię rozwoju danego regionu, będzie mógł zbierać wnioski z gmin, powiatów swojego regionu i decydować o realizacji inwestycji, modernizacji, realizacji nowych inwestycji sportowych w danym województwie. Nie ma żadnego powodu, żeby z poziomu ministerstwa rozstrzygać, czy budować boisko, basen, czy budować salę sportową przy szkole w jednej gminie lub w drugiej gminie. Potrzebny też jest pewna uczciwość, pewna proporcjonalność. Nie może być tak, że jedne regiony są preferowane kosztem drugich regionów, dlatego ten instrument, który przygotujemy, będzie zakładał przekazanie środków finansowych proporcjonalne do liczby ludności mieszkających w regionach i będzie całkowicie pozostawiony do dyspozycji Sejmiku Województwa, który podejmie decyzję corocznie o tym, jakie inwestycje w regionie będą dofinansowane. Mechanizm, który budujemy, zakłada Dofinansowanie na poziomie 30% do tych inwestycji, o których zdecyduje Sejmik Województwa ze strony ministerstwa, 30% udziale ze strony Sejmiku Województwa i 40% udziale ze strony beneficjenta, czyli gminy lub powiatu. To będzie bardzo ważny instrument. Myślę, że bardzo atrakcyjny dla samorządowców. Samorządowcy wiedzą, że zazwyczaj to dofinansowanie jest maksymalnie na poziomie 50%. Zwracam uwagę, że w przypadku tego mechanizmu pieniędzy przekazywanych w ramach strategii rozwoju infrastruktury sportu w regionie będzie dofinansowanie na poziomie w sumie 60%, więc dofinansowanie ze strony gminy czy udział gminy będzie znacznie mniejszy, będzie tylko 40%. Ja mam nadzieję, że to działanie będzie realnym dowodem na to, że rząd premiera Tuska chce się dzielić z samorządami nie tylko zadaniami, ale również odpowiedzialnością, również realną władzą, realnymi środkami finansowymi i cieszę się, że jeszcze przed wyborami samorządowymi udało nam się to porozumienie z marszałkami zawrzeć. Mam opinie pozytywne marszałków województw, mam opinie pozytywne Związku Województw i to jest chyba najlepszy dowód na to, jak ważne są wybory samorządowe, bo możemy dzisiaj powiedzieć, że po 8 latach smuty realna władza, realne pieniądze wracają do samorządu, decyzyjność wraca do samorządu, a państwo, władza centralna wie, że rolą samorządu jest nie tylko wykonywać zadania zlecone przez samorząd, ale realizować realne zadania w imię potrzeb obywateli i tak naprawdę znając najlepiej oczekiwania i potrzeby obywateli. Bardzo serdecznie dziękuję.
Panie ministrze, ja chciałbym w imieniu samorządowców panu ministrowi bardzo serdecznie podziękować, bo ja jestem z tego dumny, że to minister z naszego regionu jako pierwszy zdecydował się na taki ruch decentralizacyjny. My zapowiadaliśmy, rząd premiera Tuska zapowiadał tą decentralizację ponowną, czy recentralizację, bo pamiętajmy, że wojewódzka, czy plan wojewódzkiej bazy sportowej, on kiedyś był w kompetencjach samorządu województwa. To dopiero w 2016 roku rząd Prawa i Sprawiedliwości nam te kompetencje zabrał i w 100% przeniósł do Warszawy. Dzisiaj pan minister robi ten pierwszy krok, a więc oddaje z powrotem kompetencje regionom po to, żebyśmy wspólnie z samorządowcami mogli wydyskutować, czego tak naprawdę najbardziej potrzebujemy, gdzie są najbardziej pilne potrzeby. Powiem w ten sposób, pan minister poszedł nawet krok dalej. Powiedział, do każdej złotówki, którą ja daję z Ministerstwa Sportu, pan marszałek ma dołożyć drugą złotówkę. Kiedyś tak nie było, ale my się z tym zgadzamy. To jest troszeczkę taki model, jaki mieliśmy przy Orlikach i dzisiaj przywracamy do tego Do tego dobrego zwyczaju. Wtedy jestem też, mogę powiedzieć, że wspólnie możemy powiedzieć, że byliśmy wtedy dumni, że na Pomorzu Zachodnim wybudowaliśmy najwięcej orlików w całej Polsce, ponad 180 orlików i to był bardzo duży wysiłek dla nas, jako samorządu województwa, żeby to zrobić, ale ta infrastruktura jest i powoduje, że mieszkańcy naszego regionu po prostu mogą z tego korzystać, są zdrowsi, są bardziej aktywni. Dlatego ja głęboko wierzę w to, że ten powrót do dobrych tradycji, budowy dobrej bazy sportowej dla naszych przecież dzieci, najwięcej jednak dzieci z tego korzysta, ale cieszę się, że i starsi coraz bardziej aktywni, jest w takim dobrym partnerskim modelu. Rząd, samorząd województwa, samorządowcy na dole. Zrobiliśmy najwięcej orlików na pewno i z tego programu najwięcej w Polsce wybudujemy, więc jeszcze raz w imieniu samorządowców z Pomorza Zachodniego, ale i wszystkich samorządowców w Polsce, panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję.
Dzięki.
Dzięki serdeczne.
Chyba że jakieś pytania jeszcze.
Jeżeli mamy pytania, to byśmy chyba poprosili, a jeżeli nie, to podpiszemy umowy i po umowach.
W tym momencie tak, do tego, co tutaj padło, czy mają Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie, to też na pewno jeszcze po zakończeniu oficjalnej części będzie na to czas. A teraz nadszedł ten moment, kiedy zostaną podpisane umowy. Najpierw gmina Goleniów. Tutaj mamy przygotowane miejsce umowy.
Dajcie, to dobra, to na razie tutaj.
Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że jakiś wkład tutaj po raz kolejny. Pamiętam, jak byłem na otwarciu tego, wiesz, tego obiektu, ale czas szybko leci, rzeczy się zużywają i na szczęście nowe technologie się pojawiają, energooszczędne, więc to jest dwa w jednym. Lepsze oświetlenie, a z drugiej strony mniejsze zużycie energii.
Nie tylko zajaśniało nam słońce, ale będziemy mogli wieczorami oświetlić bardzo dobrze ten obiekt z mniejszym śladem węglowym, co nas bardzo cieszy i będą mogli nasi mieszkańcy z tego korzystać do późnych godzin nocy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No to zabierzmy tą drugą umowę, panie burmistrzu.
Teraz gmina Stepnica. Pan burmistrz Andrzej Wyganowski już podchodzi do stolika. Gmina Stepnica przeprowadzi modernizację pomieszczenia siłowni i salki fitness przy hali widowiskowo-sportowej w Stepnicy. Wartość inwestycji to ponad 55 tysięcy złotych, a dotacja wynosi 27 tysięcy.
A, czyli to przy Stepnicy będzie, w Stepnicy będzie przy sali tej waszej.
Sali sportowej. Tak. Czekaj, ty, ja mam pieczątki.
No nie, no bez pieczątki.
Jak?
A jeszcze panią skarbnik pewnie wyciągniesz z rękawa, że tak powiem, bo to wiesz, trzeba jeszcze kontrasygnaty skarbnika, jak już tak mamy być bardzo urzędowi.
No wiesz, widzę, że tak pieczątkę pan marszałek się postawi, tak?
Tak, nie, mi stawiałem, żebym wiedział, gdzie podpisywać.
Ja też postawię.
Tak jest. Super. Bardzo się cieszę. Ja mogę tylko zapowiedzieć, że ten program będziemy małej infrastruktury będziemy kontynuować, niezależnie od tego, co od tych dużych rzeczy, które będziemy z panem ministrem robić.
Ja mogę powiedzieć, że pierwszy orlik w naszym województwie był w Stepnicy.
A to prawda, to prawda, to fakt.
Dziękuję bardzo. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję, panie marszałku.
I teraz gmina Osina, pan wójt Krzysztof Szwedo.
A, jeszcze tak, A jeszcze nie mam.
W gminie Osina zostanie przeprowadzona modernizacja infrastruktury sportowej w szkole podstawowej imienia Bronisława Malinowskiego. Będzie tam wymiana drabinek na sali gimnastycznej, wyposażenie szatni, utworzenie boiska do badmintona z mobilną ławką dla widzów.
A, to macie fajnie, bo tam macie orlikiem też ten kompleks, nie?
Wartość inwestycji to 40 tysięcy złotych, a dotacja to 20 tysięcy.
Szkolny, nie? To. Tam też coś. Co my tam robiliśmy na tym orliku jakoś ostatnio?
No, wspominaliśmy na wieku znowu było robione, gdzie pan marszałek strzelał i karnego.
A, no wierzchnia, no właśnie. Tak, strzelałem. Ale już No właśnie, pytanie nie pamiętam, słuchaj, ale chyba strzeliłem, co?
Trafił?
Jak to było?
Obroniłem.
<laughs> Ja strzeliłem, ty obroniłeś, no dobra. Fajnie, ale to się cieszę.
Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Znaczy,